Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, po dłuższej przerwie, bo prawie miesiąc nie kręciłem, ale postanowiłem się zanurzyć w to, co Wy na co dzień, tak myślę, oglądacie. Czyli tak naprawdę ten cały antysystem, który tak naprawdę w sieci nie istnieje. Po około 3-4 tygodniach oglądania tego, żeby nie powiedzieć, stałem się debilem, gdyż to, co ci ludzie, którzy zostali w tym jeszcze internecie, na tym YouTube, to, co oni opowiadają wam poprzez jasnowidzy, poprzez jakichś atorów, nie wiadomo kto, są to ludzie sponsorowani tylko i wyłącznie przez system, którzy mają za zadanie wprowadzić was, po prostu resztki ludzi myślących, wprowadzić w błąd przede wszystkim i być może wyłuskać was do dalszej eksterminacji, która odbywa się już od dłuższego czasu. To, co nas czeka, patrząc na to, co już zostało, te namiastki tego chłamu w internecie, który psują wam mózgi po prostu, to zakrawa już o tak naprawdę, bez komentarza to zostawię. Został tylko tak naprawdę, że nie będę się tu wyrażał, żeby nikogo nie obrażać, ale szanowni Państwo, czasy są jakie są, nadchodzą jeszcze gorsze. Niestety, jak zwykle, mało optymistycznie w tych czasach, ale lepiej przestrzegać niż cukrzyć i opowiadać bajeczki, wizje z jakichś tam po prostu książek czy kartek. Robić sobie z tego dwugodzinne wizje. Ale dobrze, szanowni Państwo, przejdźmy do tego, co nas interesuje. Nas interesuje tylko i wyłącznie zdrowie. I po prostu po przemyśleniach, po obejrzeniu tego, co tam się dzieje w tym internecie, postanowiłem, że od teraz będą to już filmiki bardziej, dużo częstsze niż teraz ta przerwa, która była, ale będą to filmiki, które mają pomóc waszemu zdrowiu dopóty, dopóki ten kanał będzie istniał, gdyż, jak dobrze wiemy, już wchodzi cenzura taka, że nie będziemy mogli nic powiedzieć tak naprawdę. Oczywiście dzisiaj wyartykułował nam to nasz panujący nam wszechobecnie nasz kochany premier. Także, szanowni Państwo, przechodzimy do tego, co teraz nam będzie potrzebne, gdyż jak już widzicie, słyszycie, ten po prostu brakuje już leków w aptekach i tak dalej, i tak dalej, pomijając jakiej one są jakości, co one powodują, jak na was działają.
Także może przejdźmy, nie będę się rozpowiadał, gdyż tu cenzura wchodzi coraz większa. Dzisiaj przejdziemy, jest dzisiaj dzień deszczowy, sobota. Także przejdziemy do takiego czegoś jak korzeń żywokostu. Ja już mam tu zrobiony, akurat jak tu Państwo widzicie, to jest już 17 było zrobione, ale teraz jest najlepszy okres na zbieranie tego korzenia żywokostu. Oczywiście zbieramy korzeń żywokostu. On ma teraz najwięcej żelu. Oczywiście musimy znaleźć taki dzień, nie jak dzisiaj, gdzie pada, musimy odczekać, żeby to był taki słoneczny dzień i wykopać go do godziny 10. I ja zaraz Państwu tutaj szybko, żeby nie zanudzać, pokażę, jak zrobić taki prosty specyfik, który pomoże na szereg dolegliwości związanych między innymi z pogodą, która panuje jesienną, czyli różne owiania, bóle kręgosłupa, stawów i tak dalej, gdzieś tam nadciągnięcie i tak dalej, i tak dalej. Nic bardziej prostego, jak zrobić nalewkę, tak, że tak powiem, z tego żywokostu. Czyli co robimy? Zbieramy ten korzeń, wykopujemy go, to najlepiej ten czarny, taki tam są i te jaśniejsze, zbieramy go po prostu, wykopujemy, myjemy ten korzeń, kroimy sobie, ja akurat tu w cieniutkie takie plasterki pokroiłem, milimetrowe, może 2 milimetry, nieważne, bądź kroicie to w kosteczkę, bądź co niektórzy mogą też na tarce sobie to zetrzeć. I co robimy? Zalewamy to alkoholem, szanowni Państwo, 70%. Najlepiej, czyli możemy rozcieńczyć spirytus. Jak to zrobić, żeby uzyskać 70%, to już mówiłem na poprzednich filmach, ale tak szybko skrócę. Do pół litra spirytusu bierzemy sobie szklankę 150 ml przegotowanej wody i wychodzi nam taka 70. Zalewamy to i co następnie robimy? Odstawiamy to oczywiście nie w cieniu do szafki, tylko w nasłonecznione miejsce na około 2 tygodnie. My tu już mamy 17, jest dzisiaj 20 któryś, także około tygodnia już to się robi takie gęste. Czyli ten żel z tego żywokostu wyciąga nam ten alkohol. I co robimy następnie po 2 tygodniach? Odcedzamy sobie to dokładnie i mamy gotowy specyfik tak naprawdę za cenę spirytusu bądź alkoholu, który jest tutaj akurat jest alkohol, no to jest produkcja PKWN, czyli polski koniak wyrabiany nocą. Tu jest akurat 70 zalane i tak to macerujemy. Ale na co to stosujemy? Może przejdźmy, ja już to odłożę, jak to wygląda. Na co to stosujemy? Szanowni Państwo, nie stosujemy tego wewnętrznie, aczkolwiek stare książki podawały, jak stosować to wewnętrznie. W dzisiejszych czasach w ramach tej cenzury, która istnieje, nie będę Państwu podawał. Stosujemy go tylko i wyłącznie zewnętrznie. Jak on działa? Działa, szanowni Państwo, jeżeli macie jakiekolwiek bóle, czyli gdzieś teraz jesień, ja akurat miałem tu dzisiaj, będę miał zabieg robiony już poprzednim, Gdzieś tam owiało, jakieś tam bóle przewiania, bóle pleców, takie bóle tutaj wszelkie lędźwiowe i tak dalej. Wszystko, co jest spowodowane jakimś stłuczeniem. Możemy z tego robić okłady. To możecie, szanowni Państwo, stosować, bo to jest lek, który tak naprawdę z takiego słoika kosztuje to, no wiadomo, spirytus jest drogi, jeżeli nie macie dostępu do takiego alkoholu bez akcyzy, że tak się wyrażę, no to możecie to zalać spirytusem i wtedy kosztuje to Was 50-60 zł. I to działa fenomenalnie, działa na wszelkie stłuczenia, zwichnięcia i tak dalej, jak już powiedziałem, owiania i tak dalej. Jak to robimy? Oczywiście nakładamy, potrzebujemy drugą osobę, jeżeli to plecy, nakładamy śmiało, nie boimy się tego takiego już tu to się zrobi, taka papka, taki żel, nakładamy to, wcieramy to, wcieramy to solidnie, solidnie, czy to w plecy, czy to kolana, jeżeli to jest spowodowane reumatoidalnym zapaleniem stawów, niech mi nikt nie zarzuci. Są na to badania, jeżeli już odnosimy się, że to pomaga. Także wcieramy to, wcieramy i ból bardzo szybko ustępuje. Rwa kulszowa tak zwana, to teraz te zapalenie korzonków i tak dalej. Wiadomo, jest jesień, gdzieś tam się schylimy, że tak powiem, pupa na wierzchu, owieje te plecy, zapalenie nerwu i mamy ten ból promieniący w nogi. Bardzo ładnie to działa, nacieramy, nacieramy i ten ból bardzo szybko znika. Na co jeszcze? Dlaczego tak to działa? Dlatego, że zawiera alantoinę i dlatego ten alkohol, musimy zalać to alkoholem, bo bardzo ładnie wyciąga, że tak powiem, z tego żywokostu nam tą alantoinę. Ale co jeszcze zawiera, szanowni Państwo? Kwas rozmarynowy. Kwas rozmarynowy blokuje tak zwany marker stresu oksydacyjnego. Czyli po prostu czasami nic nas nie owiało, a mamy takie bóle pleców. Budzimy się rano albo o trzeciej, czwartej nad ranem, nie możemy spać i gdzieś ten ból pleców wynika. Szukamy gdzieś problemu, nerki tu, ale no niby nic, niby normalne sikanie, nie ma stanu zapalnego, nerki funkcjonują, ale bardzo często ten ból wynika z naszego stresu, a dzisiaj żyjemy w pandemii strachu. Zaczęła się pandemia strachu, gdzieś jesteśmy ciągle straszeni, bomba atomowa, już tutaj Władimir krąży po tym naszym kraju i to wszystko powoduje, ten stres oksydacyjny tak zwany, powoduje napięcia mięśniowe. Z racji tego mamy tu gdzieś bóle szyjne, tak jak dalej, całe plecy. I to wszystko bardzo ładnie dzięki zawartości tego kwasu rozmarynowego likwiduje nam ten marker stresu oksydacyjnego, dzięki czemu te bóle ustępują i wracamy do zdrowia. I to wszystko działa, po prostu to jest wszystko z natury. Prowadzę to jeszcze i będę prowadził. Miałem już zrezygnować z tego, gdyż patrzę na głupotę ludzką, Muszę to przeciągnąć dzisiaj, bo nie było mnie miesiąc czasu. Patrzę na głupotę ludzką. Byłem wczoraj w pewnej sytuacji, w pewnym domu, nie będę tutaj po prostu opowiadał, ale sytuacja była tak kuriozalna, że ja po prostu straciłem już czasami do końca tracę wiarę w ludzi, w ich myślenie, gdyż ludzie nie potrafią myśleć. To, co powie im telewizor, to tylko zrobią. Idź zrób to, idź zrób to, idź przyjmij tamto, idź przyjmij tamto. Szanowni Państwo, także dobrze, przejdźmy już, nie będę, bo to mógłbym rozmawiać godzinami, ale zrobimy odrębny program, może live'a na ten temat, na takie pytania, odpowiedzi. Co jeszcze z tego żywokostu? Oczywiście możemy zrobić z niego też maść. Ja Państwu powiem, jak najprościej zrobić maść z takiego żywokostu. Ścieramy ten korzeń na tarce i co robimy? Dodajemy, skraplamy, oczywiście skropimy ten korzeń po starciu, należy skropić to delikatnie spirytusem, takie parę kropelek, żeby go skropić. I najlepiej wymieszać to, szanowni Państwo, ze smalcem. Czyli jak robimy? Jedna część żywokostu, najlepsza proporcja, dwie części smalcu, żeby to było proste. Czyli jak dajemy 50 gram tego startego korzenia, to dajemy 100 gram smalcu. Mieszamy to, mieszamy, wstawiamy po prostu starte to na drobnych oczkach, wstawiamy to do lodówki, mamy gotową maść taką, którą możemy nanosić po prostu na te miejsca albo tym wyciągiem alkoholowym. Także czym jeszcze się możemy wspomóc? Oczywiście są środki, które my, że tak powiem, dystrybuujemy, produkuje to laboratorium, zaprzyjaźniony kolega. Możemy się oczywiście wspomóc DMSO z aloesem, bardzo dobrze działa, też nanieść przeciwzapalnie, regeneruje tkanki stawowe i tak dalej. Łatwy, szybki środek przeciwbólowy, albo też czystym DMSO. Oczywiście czystego nigdy nie smarujemy, tylko smarujemy po prostu w rozcieńczeniu, no na przykład łyżka stołowa wody przegotowanej czy destylowanej, łyżka stołowa DMSO. Osiągamy wtedy 50 takiego DMSO. Też to wcieramy, wcieramy i te wszelkie bóle nam odchodzą. Także, szanowni Państwo, cóż, w następnym odcinku będą one teraz częściej. Jeżeli chcecie, jeżeli macie ochotę, piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli, żeby następny film powstał. Ja postaram się wytłumaczyć Wam to w prosty, jasny sposób, jak to zrobić i jak to zastosować, żeby to wszystko było jasne, przejrzyste, dopóki jeszcze działamy. A jeżeli chcecie, oczywiście ktoś tam napisze, że może jakaś reklama. Nie dbam o to, gdyż to są ludzie, którzy i tak już niedługo zostaną zutylizowani przez tych, dla których służą. Także jeżeli chcecie, to zapraszam do sklepu na www.potengasłowian.pl, a już w następnym odcinku powiem Państwu, jak zadbać w dzisiejszych czasach o odporność, gdyż wszystko to, do czego dąży, nie będę tu wymieniał, NWO dąży do tego, żeby nas zdepopulować. Także dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam do następnego odcinka.